Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak wygląda trening ze złamaną ręką lub z kontuzją, lub po prostu kiedy nie masz danej ręki? I dzisiaj to sprawdziliśmy. W tym filmie wylosowaliśmy partie ciała, których jakby nie możemy używać podczas ćwiczeń, wykonując poszczególne podstawowe ćwiczenia. Osoba, która zadeklarowała większy ciężar i go zrobiła, dostawała punkt. Osoba, która miała mniej punktów, robiła karę.
Dawaj. Tak się właśnie prezentujemy.
Debile.
Deklarujemy ciężar na ławie.
dwadzieścia kilo. Teraz tu sztangą.
trzydzieści.
Rób.
No to dawaj.
No to ja zrobię pierwszy.
No to dawaj. Mm. Dajcie po piątce. Jakby mi nie poszło, to wczoraj klatę robiłem i trochę słabo jest. Założyłeś te?
Nie.
Przecież mi to spadło, kurwa.
Sabotuję.
<laughs> I kolego, kolego, to nie do problemu.
No dawaj, kurwa.
<laughs> Poszło.
No to odłóż. Dobra.
Yeah.
Robię trzydzieści dwa i pół.
No jak pizduś.
Okej.
Serio?
No.
Ja trzydzieści pięć od razu.
Ja trzydzieści siedem i pół.
trzydzieści siedem i pół?
No.
To rób. To kurwa rób. <laughs> Dobra, cwaniaku, dawaj. Asekurować?
No.
Uwaga, tak się tworzą kontuzje i legendy. Ej, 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 kolego, już, już odkładasz, odkładasz to.
Co? No ja sprawdzam środek ciężkości.
Sprawdzam środek ciężkości. Oj, coś nie idzie.
No weź mi to wynieś.
Nie.
No wynieś mi to.
Nie ma czegoś takiego.
No powtórzenie zaczyna się odtąd dotąd.
Nie, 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 nie. Masz wynieść to stąd. Już.
Nie.
Już. Ja, wy, ja wyniosłem. <laughs>
Czekaj. Dobra.
Widzicie, kurwa, śpiącej królewnie to i ziarnko grochu przeszkadza. O kurwa.
Ej, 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 niżej, niżej, nie, nie zaliczone. Niżej, niżej, niżej w chuj musi być.
Aha.
Bo serio było wysoko. O, dobra, zaliczamy. Kurwa.
O. O. O kurwa. Ale mi najszerszy spiło w chuj.
Co? To chuj, ja próbuję cztery dychy.
Próbuj.
Nie podpierdalam.
Taktykę podpierdala.
Ej, wynieś mi.
Nie.
<laughs>
Chłopie, on ma opijki. No chuj.
Ratuj, ratuj. O, o, o. Ja pierdolę. Cztery dychy mnie przygniotły. O, jestem na masie, kurwa.
Czyli mam punkcik. Dobra, ja mam jeden punkt. Tutaj jest darmowy punkt dlatego Bosia, bo kurwa nie zrobię tyle co on na dwóch nogach, ja na jednej.
Co ty gadasz? Nawet nie spróbujesz?
No. Nie spróbuję.
To ile licytujesz?
No pustą szklankę.
No to zobaczymy pustą sztangę.
Nie, nie ma chuja.
<laughs> Dawaj. Asekuruję się.
Nie, nie ma chuja.
<laughs> Dobra, próbujemy pustą sztangę. Nie wiem, czy mi się uda, ale chuj, ryzykujemy.
Mi się ześliźnie pewnie, kurwa, bez tej ręki.
O, mamy to.
Kapturami zarzucił.
Tak jest, kurwa. Po jeden! To następne O H P?
No. O H P. Jestem chory jeszcze dzisiaj.
Ja jestem dwadzieścia kilo cięższy od ciebie.
Dobra, no to ja startuję z pustą. Żeby mieć bezpiecznie.
<laughs>
No nie, czekaj. Kurwa, muszę tego zrobić.
Ja dwadzieścia pięć.
Próbuj. Nie ma z wyskoku.
To nie ma zły skoku.
No nie ma tak. No nie zaliczamy tego, z wyskoku to było.
Było normalnie.
No to zaliczamy.
Dobra, ja próbuję dwadzieścia siedem i pół.
Ty weź w końcu więcej coś zrób niż o dwa i pół.
No nie, bo ja mam stary, muszę, muszę cię taktycznie rozegrać, stary.
No zrób coś więcej. Zrób coś więcej.
No dobra, to robię trzydzieści.
trzydzieści tylko.
No.
A ile normalnie na O H P bierzesz?
siedemdziesiąt.
No to weź chociaż, nie wiem, pięćdziesiąt. Nie. Ej, ej, nogi użyłeś.
No nie użyłem, ale...
Nie zaliczamy.
Zaliczamy, no kurwa nie było użycia nogi.
Było dotknięcie. Przy montażu zobaczysz. Będzie spalone.
Ale samo wypchnięcie było całe do góry, bez tego.
Ale nóżka zapracowała, pomogła w stabilizacji.
Ale na górze już było wyciśnięte, debilu.
Dla mnie to się nie liczy. A wyzwiska ci nie pomogą. Przegrałeś.
Nie, nie przegrałem.
Ja nie podejmuję się wyższej próby, ponieważ uważam, że nie została ta próba zaliczona. Na montażu to będzie wskazane. Do tego nie chcę się kontuzjować, kurwa. Jak debil.
A, czyli odpuszczasz. Punkt.
trzydzieści dwa i pół.
No patrzę, kurwa, czy zginasz. Uuu.
Ja od razu mówię, że trzy dyszki.
Okej, to ich robi. Fokusa też.
Ile?
No to... czterdzieści.
czterdzieści?
No.
Roboczym robisz?
Daj mi to piórko.
Noga. Ej, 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 ale pochyl się dobrze, to tutaj robisz wiosło.
No?
Jesteś trenerem personalnym. I takie wiosło? O. czterdzieści, dobra, no to ja podbijam do czterdziestu pięciu.
Ha! Jaka pipka.
Piwka?
No, dawaj do pięćdziesięciu chociaż.
Nie, pierdol się.
Wlał espresso do gardła, spienił mleko, taki wzorek w buzi chciał zrobić. I mieli sobie trzysta tysięcy wyświetleń, mieli YouTube naokoło e, w akcji za e, niebezpiecznej treści. E,
Skończyłeś?
Nie. pięćdziesiąt pięć.
pięćdziesiąt pięć.
Dobra.
Ile tu jest?
pięćdziesiąt pięć.
pięćdziesiąt siedem i pół.
Już tu jest chyba...
Po kolei.
Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
A śmieszko do nas idzie zespół, który nie? Jeszcze tam łatka takiej, jak oglądałem taki story, wiesz, gdzie siedzą i jedzą po prostu.
No niech będzie.
Chujowe to było. Ja nie wiem, czy bym to zaliczył sam sobie,
Patrzą za oni
Że oni siedzą
bo to było chujowe.
patrzą, patrzą, jakby oni jedzą, tak?
A, no, no, A dopiero co widziałem
No to...
To zaliczam.
Koreańczyka. Bo co ci powiem?
Już? To teraz są dwie próby, bo to za długo trwa. Lecisz.
Ja wyjechał. Dziękuję. No i właśnie. I tak sprawa.
To było bokiem. Ile tu jest?
Nie wiem.
sześćdziesiąt?
No i pół.
sześćdziesiąt dwa i pół.
Ja to jak się boję do samochodu na autostopa wziąć kogoś, na wakacje pojechać, to nie jest.
Patrzyłem w lustrze.
Ręką sobie pomagałeś, nie?
Tak jest.
Gdzie?
Nie, to samochodu to wiesz, to już historia, to jest inna
Przytrzymywałeś sobie ten.
Ty trzymałeś tutaj cały czas rękę.
Dla stabilizacji. Druga próba niezaliczona.
Co? Co wszystkie próby stary trzymałeś tutaj rękę? O!
Nie no, zaliczamy. Zaliczamy. I ja nie podejmuję się więcej.
No i dobrze, bo kurwa mi bardzo ból.
Kurwa, to jest już ryzyko w chuj. Ile deklarujesz na martwy?
Na pierwszą?
Zależy,
No ale to wiesz, jest singli, gdzie jednak jedziesz ekipą i wszyscy są singlami i to jest to jest większy kontekst i ruszamy się
No nie, no to i tak nie rozważysz.
Nie,
swobodę.
Więcej niż sto i tak nie zrobię.
Ludzie płacą za to.
Zrobiłbyś sto? Jedną ręką, jedną nogą?
Zapłacę za dwa tygodnie prywatne.
Co?
to tak, to nie.
Znaczy nie, więcej niż sto nie zrobię. Tak myślę, że sześćdziesiąt,
sto kilo.
Wynajmę
osiemdziesiąt.
Tu jest sześćdziesiąt dwa i pół.
osobę jako towarzysza na To też jest problem, taki problem,
Zrobisz?
No są.
nie? Bo akurat są antyspołeczni ludzie i nie potrafią swojej dupy znaleźć naprawdę, tak?
No mogę spróbować.
Bo moja żona w rodzinie
No to lecimy.
Robimy jeszcze jedną, którą wybierać. Na którą niestety nie widzę. Zaraz zarysować.
Pierwsza próba.
Mhm.
Krzesło na
Nie.
Mhm.
Nie wiadomo, jak to życie. Dopóki
Do zrobienia.
Mi chwyt nie pozwoli na to, czekaj.
No ale no jeżeli są, y, mają pieniądze i pracę, no to rozumiem, że ktoś ma to taką to może. Natomiast nie wiem, czy bym się zdecydował kupić, czy nie.
Chwyt mi nie pozwoli. siedemdziesiąt?
Nie no, to ja... Aha.
A nie, bo ty w sumie nie zrobiłeś.
Ja nie, nie zrobiłem.
No i dobra. Git. Dwa punkciki.
Tutaj było strasznie dużo ciężaru i strasznie dużo serii, więc przyspieszę wam to po prostu. Ale poważna rozgrywka zaczęła się od stu czterdziestu pięciu kilogramów.
No cóż.
Mam, mam ina- no jestem inaczej zbudowany, no zapierdalam, nie mogę dociągnąć sobie, bo zapierdalam tutaj nogę.
Trudno. Musisz coś wymyślić.
Ma to.
<laughs> Ej, trudno.
sto czterdzieści?
Tak.
Myślę, że tego nie zrobię, tak szczerze. Tak obiektywnie mówię. Nie, żebym chciał, żebyś tego nie zrobił, ale nie wierzę w to po prostu.
Co?
Z czystych praw jakby...
Wiara. Wiara to nam zostało. Owijki mam, dlatego to zrobię.
Nie, nie chuja.
Nie było?
Nie, nie chuja. Nawet, bym te, nawet nie dało się tego naciągnąć do tego, żeby było.
<laughs>
Nawet jakbym chciał, to bym ciężko byłoby to naciągnąć do tego, żeby to zaliczyć. No dobra, ten już zaliczony.
Było?
No, no.
Na pewno? To zrób po tej stronie.
Jak?
<laughs> Nie wiem, kurwa. Nie mam zielonego pojęcia.
No nie chcę, mogę zrobić prawą, no ale nie, to bez sensu, bo już chyba potem pauza wieczorem, to jak?
Nie, no nie. Tak. I co? Dobra, to teraz przy, przykładamy, czy poddajesz się?
No. Nie, nie, nie.
Ja bym ci poddał na twoim miejscu.
Okej.
Trzymaj. Będę ci podawał tam.
Co za piknęło? Czyli...
Nic, nic.
Jest red cały czas?
Tak, tak.
Nie, no już ja miałem dość tego. Teraz zrobię te pierdalki na górę.
pięć, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, sto dziesięć.
No sto trzydzieści. sto trzydzieści.
sto dziesięć.
pięćdziesiąt i osiemdziesiąt.
A dobra, pięćdziesiąt i osiemdziesiąt. Tak, sto trzydzieści. Ja miałem ile?
sto czterdzieści.
sto czterdzieści.
Nie, ja piętnastkę teraz daję na górę.
pięć więcej, grubo.
Trzymaj. Co się stało?
Ciężar spadł.
I co teraz?
Nie zaliczamy, przegrałeś.
No co? Nie.
Robisz karę. Paweł robi karę.
Nie, no chujowo trzymałeś, kurwa.
Dobra, jeszcze raz. Bo wyrwałeś, szarpnąłeś, ja nie szarpałem.
Szarpałeś w chuj.
Nie.
Trzymałem w chuj mocno.
Nie szarpnij. I z Pawłem.
Tak, z dupą.
Nie dotknęło tego. Druga próba.
No ale za pierwszą kurwa ty mi zjebałeś.
A, trudno. To by było chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Nie no, Paweł zaliczył to, kurwa. Zaliczyłeś, tak.
Tak? A na pewno?
Tak, zaliczyłeś.
No okej. Czyli robisz karę.
<laughs> Co, przecież mogę też jeszcze.
A, no okej, no wątpię, ale okej.
<laughs> Nie no, kurwa.
Okay. Wzorek.
Nie wiem, kurwa, wypuść. <laughs> Ale dwa naraz. Dwa naraz, bo to będzie bardzo bolało. Dwa naraz, proszę.
Ja nie wiem, czy ten serio klei. No ten wątpię, że to będzie kleił, ale dobra.
Ale co tak, kurwa, nie obok siebie?
No jak?
No będę miał dwie dziury, kurwa, na cycku.
<laughs>
A chuj, przykleję gdzie chcesz.
I tak będziesz się golił.
Nie chcę! Nie chcę! Szest, nie chcę! Nie chcę!
No dobra, daj, szybko zrobimy. Dwie naraz. To często trzeba rozprowadzić. <laughs> Dobra. Trzy. Ja nie wiem, czy to nie trzeba chwilę poczekać?
Nie no, rób!
Nie, dawaj.
Trzy.
Ale mocno to.
Dwa. Jeden. O kurwa. O kurwa, ale to wyrwało. Z tymi, z cebulkami od razu.
No tak! O.
<laughs>
Spierdalaj z tą ręką. O. O.
No nie widać nawet. No trochę widać.
<laughs> Trochę widać na już.
Odrośnie.
Odrośnie.
No i ten nie był, ten był chujowo klejący, ten był klejący.
Ale oba bolały bardzo.
Ej, nie nagrało się.
Dobra.
Takich żartów nie robimy.
To tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku.